Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Szkoły Football Managera, czyli serii poradników przeznaczonych dla nowych graczy FM-a. Dzisiaj zajmiemy się tematem bardzo prostym, nieskomplikowanym, ale takim, któremu warto poświęcić odrębny odcinek. No, tym bardziej, że za chwilę, mam nadzieję, w dokumentach pojawi się ten tytuł magistra ekonomii, więc warto zwrócić na finanse w Football Managerze uwagę. Tak jak wspomniałem na wstępie, nie ma w tym nic skomplikowanego. Dziś omówimy sobie, co składa się na przychody naszej drużyny czy naszego klubu, co składa się na wydatki naszego klubu i pokażę może kilka prostych tipów, jak podreperować budżet naszej drużyny. Znajdujemy się w sekcji stan finansów, niemalże na samym dole naszego menu i w zakładce podsumowanie mamy najbardziej ogólne dane finansowe dotyczące naszej drużyny, takie jak bilans ogółem, który jest wartością bardzo płynną i można go określić jako stan konta naszej drużyny na dany moment. Mamy zysk albo stratę w bieżącym miesiącu. Mamy aktualnie w naszym Realu Sociedad stratę zaznaczoną na czerwono, przychody, wydatki i stan finansowego fair play, do którego zaraz przejdziemy, a może nawet od tego zaczniemy. Mamy zakładkę Financial Fair Play, czyli tematu, który został już parę ładnych lat temu do piłki wprowadzony. Otóż nie możemy wydawać zbyt dużo pieniędzy, jednocześnie nie zarabiając prawie takiej samej sumy, jak wydajemy. Mamy maksymalną dopuszczalną stratę w okresie, która aktualnie wynosi niecałe 5 milionów funtów. Real Sociedad jest akurat na tak dobrym poziomie finansowym, że mamy bardzo, bardzo dużą nadwyżkę i o finansowe fair play nie musimy się martwić. Finansowe fair play, jeżeli nie jest przestrzegane, może wiązać się z kilkoma poważnymi sankcjami, przykładowo w klubowych rozgrywkach kontynentalnych, czyli w naszym przypadku w Lidze Mistrzów, z Ligi Mistrzów możemy zostać odsunięci na jeden sezon. W Anglii bodajże nakładane jest embargo transferowe, jeżeli wydamy zbyt dużo pieniędzy, więc warto niekiedy odwiedzać sobie tą zakładkę albo czytać naszą skrzynkę odbiorczą, gdzie na początku każdego sezonu dostajemy zasady obowiązujące w danym roku finansowego fair play i bodajże co miesiąc otrzymujemy aktualizację, jak wygląda stan naszych finansów, więc należy uważać, ile się wydaje na transfery piłkarzy i ile się wydaje również na ich wynagrodzenia. Przejdźmy zatem do zakładki naszych przychodów, gdzie możemy sobie posortować dane finansowe na temat bieżącego miesiąca, ostatniego bieżącego sezonu i porównać sobie to z sezonem poprzednim. Na co składa się na nasze przychody? Przede wszystkim oczywiście Jest to przychód związany ze sprzedażą naszych piłkarzy, choć niekoniecznie, ponieważ niekiedy możemy nie dokonać żadnego transferu wychodzącego i wtedy będziemy mieli w tym przypadku okrągłe zero. Ja w Sociedad najwięcej w tym sezonie zarobiłem właśnie na sprzedaży kilku klasowych zawodników, ale to jest wartość taka no dość niestabilna, ponieważ możemy, ale nie musimy tych piłkarzy wcale sprzedawać, więc pierwszą z takich stabilnych przychodów są przychody z transmisji. Oczywiście im lepsza liga, te przychody z transmisji są coraz wyższe. No już mnóstwo artykułów powstało w internecie na temat tego, ile angielskie kluby zarabiają w Premier League z racji właśnie transmisji telewizyjnych, że tam najsłabsza drużyna zarabia coś koło 100 milionów funtów za rok. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale tam są totalnie szalone te kwoty i te pieniądze są nam wypłacane regularnie przez cały czas trwania naszego sezonu. Aktualnie już nam wypłacono z samej La Ligi 50, prawie 9 milionów funtów, więc no nieco więcej niż w poprzednim sezonie, a ten sezon jeszcze do końca nie dobiegł. Po drugie mamy premie pieniężne za osiągane wyniki głównie w rozgrywkach europejskich. Za sam awans do Ligi Mistrzów otrzymujemy coś koło 13 milionów funtów, później bodajże 2,5 miliona funtów za zwycięstwo pojedyncze w fazie grupowej, za samo wyjście z grupy, za samo przejście 1/8 finału i tak dalej, i tak dalej. Łącznie już nagromadziliśmy, jak widzicie, 40 prawie milionów funtów z tytułu tych premii pieniężnych, więc opłaca grać się w pucharach i opłaca się grać tam przede wszystkim bardzo dobrze. Następnie mamy bilety. Jeżeli nasz klub ma problemy finansowe, jest klubem jakimś mniejszym, zawsze w okresie przedsezonowym czy w czasie przerwy reprezentacyjnej możemy sobie zaplanować mecz towarzyski, który przyniesie nam jakieś tam korzyści. No my akurat teraz z żadnym ważnym rywalem w maju nie mamy okazji zagrać, ale jak widzicie, jeżeli rozegramy na swoim stadionie, no jeżeli by się zgodzili oczywiście z zespołem AEK, rozegralibyśmy taki sparring, to przychody z takiego spotkania wyniosłyby 445 tysięcy funtów i od tego należy odjąć koszty meczu, więc no ponad 200 tysięcy funtów byśmy na tym zarobili, plus oczywiście wszystkie te ceny biletów, <clears throat> które stanowią no, lwią część tak naprawdę naszego budżetu, ponieważ no, ponad 20 milionów funtów to nie jest byle co. Pozostałe rzeczy zależą już od naszej formy, od reputacji naszej drużyny. Im ta forma wyższa, tym przychody z poszczególnych tych mniejszych kwestii powinny być również wyższe. No i do biletów również można oczywiście dołączyć karnety.
Jeżeli chodzi może tak jeszcze na szybko o przychodach, mamy zakładkę sponsorów. Tutaj też im wyższa reputacja, im lepsze wyniki, tym bardziej łaskawym okiem sponsorzy na nas będą spoglądać. Możemy sobie porównać, jaką część stanowi oczywiście naszego sponsoringu, który sponsor, ale możemy sobie porównać także w Football Managerze 20 została dodana taka rzecz, jak tu się prezentują pozostałe zespoły z naszej ligi. W zakładce rozgrywki oczywiście wchodzimy w naszą ligę i tutaj mamy przychody z umów sponsorskich i aktualnie Real Sociedad jest na miejscu czwartym z przychodem rocznym na poziomie 8 milionów funtów, a prowadzi Barcelona ze 177 milionami funtów. Wracamy do naszego stanu finansów i tym razem przechodzimy do sekcji wydatków, która zbytnio nie różni się od sekcji naszych przychodów. Przede wszystkim na wydatki składają się wynagrodzenia dla naszych piłkarzy. W tym sezonie wypłaciliśmy ich aż 50 milionów, ale w tym miejscu warto również zauważyć taką kwestię jak premie, które są wpisane w kontrakty naszych zawodników, do czego za chwilę również przejdę. Mamy premię ogólnie i premię za lojalność i za chwilę może pokażę na przykładzie jednego z piłkarzy, jak tych premii się pozbyć, ponieważ te premie niekiedy mogą stanowić nawet 100% pensji podstawowych naszych piłkarzy, więc będziemy myśleli, nie zagłębiając się gdzieś tam w finanse, że płacimy 50 milionów pensji naszym piłkarzom na sezon, a okazuje się później po podliczeniu wszystkich premii, że tych pieniędzy jest przykładowo 90 milionów, bo i takie sytuacje mogą oczywiście wystąpić. Do tego oczywiście należy doliczyć podatki. Im więcej tych przychodów jest, tym więcej podatków musimy poopłacać. Dlatego też niekiedy może nie warto nawet trzymać zbyt dużego budżetu w naszym klubie, tylko inwestować gdzieś chociażby w młodzież, chociażby w jakieś budynki, infrastrukturę, tego typu rzeczy. Raz na rok otrzymamy informacje na temat tego opodatkowania. No i pozostałe wydatki związane czy to z kosztami podróży, czy to z organizacją meczów, czy to ze spłatą pożyczek i odsetek od tych pożyczek. I teraz dodano w FM-ie również bardzo prosto wyjaśnione chmurki, w których jest opis każdego jednego elementu przychodów czy wydatków, więc możecie się z tym zapoznać. Ja omówiłem pokrótce tylko te najważniejsze. No i oczywiście doliczmy do tego tutaj też wydatki na sprowadzanych piłkarzy, bo tu ewidentnie żadnego piłkarza <laughs> musiałem chyba nie sprowadzić, że tu nie ma żadnych tu wydatki, a nie, są, przepraszam, nie posortowałem. Już nie pamiętam, co robiłem w tej karierze w Sociedad, nie posortowałem odpowiednio bieżącego sezonu. Wydaliśmy 80 milionów, czyli tak jak mówiłem, wydatki transferowe, wynagrodzenia piłkarzy, później podatki, później mamy premię. Możemy mniej więcej określić poziom swoich finansów na przyszłe lata za pomocą prognozy, ale ja tego nie polecam, ponieważ moim zdaniem jest to narzędzie zdecydowanie nieskuteczne, ponieważ nie uwzględnia bardzo wielu danych finansowych, takie jak potencjalne przedłużanie kontraktów z piłkarzami, z którymi na pewno ten kontrakt przedłużymy, czy przychody z transmisji telewizyjnych, przychody z nagród, więc te najważniejsze przychody ze sprzedaży, z kupna piłkarzy, więc te najważniejsze przychody i wydatki, które przed chwilą omówiłem, one tutaj nie są uwzględnione w prognozie. Tak paradoksalnie na prognozę warto zwracać uwagę tylko wtedy, jeżeli jest dobra. Jeżeli w kolejnych sezonach poziom tych finansów kształtuje się na coraz wyższym poziomie, to znaczy, że na pewno będzie w naszym klubie pod względem finansowym dobrze. Jeżeli będzie źle, to zawsze można to oczywiście naprawić. Mamy jeszcze sekcję zadłużeń. Tutaj zadłużenie może być podzielone na dwa rodzaje, albo zadłużenie takie początkowe, kiedy przychodzimy do naszego klubu, może to być zadłużenie jakieś właścicielskie, czy zadłużenie jakimś kredytem bankowym, który będziemy spłacać, i informacje na temat rat, odsetek, które płacimy, znajdą się w tym miejscu. I jest druga kwestia długu transferowego. Jeżeli kupujemy naszych piłkarzy na raty, to oczywiście tutaj cała ta suma zostanie nam przedstawiona. Z tym należy bardzo mocno uważać i to jest okienko, z którym koniecznie w pierwszym dniu przygody w naszym klubie trzeba się zapoznać. Wracając do tematu kupna sprzedaży piłkarzy, dysponujemy trzema płynnymi budżetami, nad którymi możemy sobie pracować, które są możliwe do zmiany. Zacznijmy od budżetu transferowego płacowego. Budżet transferowy oczywiście służy do zapłaty za piłkarzy, którzy przychodzą do naszego klubu, do zapłaty innym klubom, i budżet płacowy, który obejmuje wynagrodzenia naszych piłkarzy czy członków sztabu szkoleniowego, ale do tego mamy również budżet pionu scoutingu, który służy Do wyszukiwania naszych piłkarzy dokładnie w tej zakładce. Dzięki temu budżetowi możemy sobie wykupić określone pakiety seniorskie oraz pakiety juniorskie. Już tłumaczę, o co chodzi. Mamy do wyboru kilka pakietów w różnych cenach, albo możemy sobie nie korzystać w ogóle z żadnego pakietu i wtedy praktycznie tych piłkarzy nie będziemy mogli wyszukać. <clears throat> Im większy pakiet, tym szersza pula piłkarzy, których możemy sobie oczywiście przeskautować. My pakiet seniorski mamy na cały świat, więc będziemy mieli tutaj właśnie i Wenezuelczyków, i Kolumbijczyków, i w ogóle wszystkich. To samo dotyczy pakietów juniorskich, tylko pakiety juniorskie dotyczą, co logiczne, młodziutkich piłkarzy. I tu za pomocą suwaka możemy sobie te wartości zmieniać, chyba że dojdzie do finalizacji transferu, to wtedy w skrzynce odbiorczej nawet otrzymamy przycisk, żeby automatycznie zmienić budżet. Ale ten budżet, ten suwak niekiedy może być zablokowany, głównie w takich sytuacjach jak prowadzone negocjacje już z innym piłkarzem. Przykładowo chcemy kupić nowego zawodnika, zaoferować mu jakiś gwiazdorski kontrakt za naprawdę duże pieniądze. No to wtedy w przypadku negocjacji z kolejnym piłkarzem ten budżet może nam się tutaj zablokować z powodu negocjacji z piłkarzem pierwszym. Mam nadzieję, że za bardzo nie zagmatwałem tego. Może być również zablokowany z uwagi na zmiany w zarządzie naszej drużyny, czy zmiany właściciela naszej drużyny lub po prostu z fatalnego stanu finansów, do którego udało nam się w naszym klubie doprowadzić. No więc teraz przejdźmy na szybko do tipów dotyczących naszej drużyny. Dzięki temu widokowi, który jest do pobrania oczywiście na stronie fmps.pl, możemy zobaczyć, którzy z naszych piłkarzy zarabiają najwięcej albo którym piłkarzom najszybciej kończy się kontrakt. Jest tu między innymi, weźmy sobie na tapetę Zalduę, czyli naszego prawego obrońcę, z którym na pewno nie chcielibyśmy się za rok jeszcze pożegnać. Ma piłkarz 29 lat, więc można tutaj porozmawiać. Przypominam, przed chwilą w wydatkach widzieliśmy, że lwia część naszego budżetu idzie na premię naszych zawodników i teraz pokażę Wam dwa podejścia, jak można na to reagować. Negocjujemy nowy kontrakt z naszym piłkarzem. Oczywiście na samym początku musimy mu dać obietnicę i tutaj zawsze warto zjechać, jeżeli piłkarz sam proponuje częstość występów, której oczekuje, to zawsze warto zjechać sobie o jeden stopień w dół i zobaczyć, jak ten piłkarz zareaguje. Do tego możemy dodać jakąś obietnicę. Być może niektórych obietnic będziemy pewni. Mamy pieniądze na rozbudowę bazy treningowej, więc Obiecajmy sobie Zalduje? <laughs> Obiecajmy sobie obiecajmy naszemu prawemu obrońcy, że rozbudujemy tą bazę treningową, po czym pójdziemy do zarządu i tą bazę oczywiście rozbudujemy. No ale my się skupimy tutaj może na tej prostej obietnicy. Nie do końca zgadza się na to Zaldua. Jeżeli chmurka jest pomarańczowa, to już naprawdę nie warto zbytnio w tych negocjacjach kombinować, tylko sfinalizować takie obietnice i rozpocząć negocjacje kontraktu. I teraz przejdę do tych dwóch podejść. Albo godzimy się na to, że premie wynoszą około 30% tej podstawowej pensji piłkarza, którą znajdziemy w drugiej linii, wynosi niemalże 1 300 000 funtów. Jesteśmy tego świadomi i to kontrolujemy, albo możemy tych wszystkich premii tak naprawdę się pozbyć w bardzo prosty sposób. Premia za lojalność jest sumą pieniężną, która zostanie wypłaconą piłkarzowi przez cały okres trwania kontraktu, czyli do 2025 roku. Co miesiąc w tym systemie ratalnym wypłacimy łącznie mu 450 tysięcy funtów, chyba że prędzej się tego piłkarza pozbędziemy, to cały ten bonus lojalnościowy będziemy musieli mu w dniu transferu wypłacić. Do tego jest opłata agenta, która jest wypłacana menadżerowi danego piłkarza w momencie podpisania tego kontraktu, no i szereg poszczególnych premii, takich jak premie za występ, premie bramkowe, za reprezentację, tego typu rzeczy. Ja do tego podejdę w ten sposób, że usunę wszystkie premie, które obciążają bardzo solidnie nasz budżet. Niekiedy piłkarze żądają wręcz umieszczania w ich kontrakcie klauzuli oferty minimalnej. W Hiszpanii jest to nawet obligatoryjne, więc ustawimy sobie taką klauzulę na poziomie przykładowo 40% i za pomocą kłódeczki możemy wyłączyć już tą kwestię z negocjacji i nic piłkarz nie będzie miał tak naprawdę do powiedzenia. I teraz istnieje kilka tipów, na które warto zwrócić uwagę, ponieważ można dodać do tego kontraktu klauzule, które są tak naprawdę awykonalne i które nic nas nie będą kosztowały. Przykładowo, jeżeli jesteśmy przekonani, że nasz klub nigdy nie spadnie z ligi, jesteśmy Barceloną, która no nie da rady, naprawdę trzeba być niesamowitym talentem, żeby Barcelonę spuścić z ligi, ale wystarczy być klubem z górnej połowy tabeli. Poza tym, jeżeli jesteśmy klubem z górnej połowy tabeli i spadniemy z ligi, to i tak w tym klubie już nas oczywiście nie będzie, pożegnają nas białą chusteczką, dlatego możemy takim piłkarzom dawać klauzulę odejścia w razie spadku nawet za zero. No ponieważ jesteśmy Realem Sociedad, nie wyobrażam sobie sytuacji, w której moglibyśmy w ogóle pomyśleć o tym, żeby spaść, więc damy mu tą klauzulę odejścia i ta klauzula naprawdę bardzo piłkarzom się podoba. Do tego mamy młodego gwiazdora, nie wiem, mamy może nawet naszego syna, którego nigdy w życiu nie pozbędziemy się z naszego klubu. Wiemy o tym, że będzie on przez kolejne lata tej kariery z nami, dajmy mu przykładowo klauzulę procentu kwoty od sprzedaży, którą można ustawić nawet na poziomie 50%, no bo skoro i tak nie sprzedamy tego zawodnika, choć tutaj to się kłóci akurat z tą klauzulą oferty minimalnej, ale mówię tak tylko hipotetycznie. Nie chcemy sprzedać piłkarza, no to niech ma tą klauzulę procent kwoty od sprzedaży, że bierze te 50% z transferu, ponieważ tego transferu i tak nie będzie, więc mniejsza o to. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie podstawowe tipy. Może jeszcze tylko można ustawić pensję po rozegraniu meczów w reprezentacji, jeżeli Zaldua jest Hiszpanem, na prawej obronie w Hiszpanii mamy Odriozolę czy Carvajala, no to raczej szanse Zalduły na grę w kadrze są mizerne, no to ustawmy mu tutaj pensję, że jak zagrasz te 5 występów, to masz 1 500 000 funtów, czyli usunęliśmy wszystkie premie i dodaliśmy 4 klauzule tak naprawdę niemożliwe do spełnienia. Zobaczymy, jak Zaldua na to zareaguje. Zareagował pozytywnie, co ciekawe, ponieważ stwierdził, że jest to obiecujący początek negocjacji, ale przywrócił te swoje premie, więc my te premie po raz kolejny usuniemy i uwaga, zaproponujemy mu identyczny kontrakt, który proponowaliśmy przed chwilą i być może Zaldua na to się zgodzi. Proponujemy, proszę bardzo, jest na zielono. Niekiedy warto wyczuć moment, w którym piłkarz jest zadowolony, jeżeli mówi na samym początku negocjacji, cóż za obiecujący początek negocjacji, tutaj w górnym lewym rogu, to warto dać mu po prostu taką samą propozycję, którą wystawiliśmy przed chwilą i on się na to na pewno zgodzi. Finalizujemy i mamy Zalduę do 2025 roku. Kwestia kontraktów jest też ciekawa w przypadku zawodników starszych w jakichś słabszych klubach. Jeżeli piłkarz zbliża się być może nawet do końca swojej kariery, to warto spróbować wręczyć mu nowy kontrakt, ponieważ bardzo często tacy piłkarze będą chętni nawet na obniżenie swoich zarobków, co jest dla nas rzeczą bardzo pozytywną. Kolejny sposób na zarabianie pieniędzy to są płatne wypożyczenia. Możemy niekiedy zrezygnować nawet z prowadzenia naszego zespołu B, zgodzić się nawet na spadek tych naszych rezerw, ale wypożyczyć co bardziej ciekawych zawodników naszej drużyny, przykładowo warty ponad prawie 1 000 000 funtów Ander Guevara. Możemy zaproponować go klubom do wypożyczenia, oczywiście w oknie transferowym za 100% pensji. Te dwie opcje sobie blokujemy, ponieważ to jest konieczne i zaczynamy, ja najczęściej zaczynam negocjacje od 250 tysięcy funtów miesięcznie. Jeżeli są to dobrzy piłkarze, ktoś da nam 250 tysięcy funtów miesięcznie za piłkarza, którego nie potrzebujemy, no to łącznie zwróci nam się jego pensja, którą opłaci nowy klub, plus Ponad, no prawie 3 miliony funtów zarobimy przez cały sezon gry tego piłkarza na wypożyczeniu, a ten piłkarz przecież do nas później ponownie wróci i pamiętam, że bardzo często tak robiłem choćby w Legii Warszawa, w jakichś starszych FM-ach, gdzie zarabiałem z 50 milionów funtów na samych wypożyczeniach piłkarzy. Niekiedy warto sobie nawet brać piłkarzy z wolnego transferu, nazwiska typu Kuba Błaszczykowski i inni doświadczeni piłkarze i później tych piłkarzy wypożyczać i na pewno jakieś tam łosie się na to napalą. I rzecz ostatnia, często widziałem na grupie na Facebooku Football Manager Polska Scena, na którą serdecznie zapraszam, że jest problem ze sprzedażą piłkarzy, że piłkarze nie wzbudzają zainteresowania innych klubów. Głównie jest to dlatego, że piłkarze muszą występować. Nie ma tak, że piłkarz przez pół roku przesiedzi w głębokich rezerwach i później chcemy za niego wartość chociażby prezentowaną w jego profilu wyciągnąć. Nie ma szans. Najwięcej otrzymamy za piłkarzy będących oczywiście regularnie na boisku. Jeżeli nie jesteśmy przekonani, ile zaproponować klubom za takiego piłkarza, to zaproponujmy kwotę po prostu nieokreśloną i wtedy wpłyną nam oferty, na które będziemy mogli odpowiadać. I zawsze warto dodać sobie tutaj klauzulę udziału sprzedającego w wynagrodzeniu, ale tylko po to, żeby tą klauzulę usunąć, ponieważ bardzo często zdarza się, że w takich ofertach kupna naszych piłkarzy znajdują się te klauzule, w związku z którymi musimy opłacać jego pensję, mimo tego, że naszym piłkarzem już on oczywiście nie jest. Tak sobie patrzę, chyba to już wszystko. Jeszcze tylko nie pokazałem Wam, gdzie zmienić budżety, gdzie dodać sobie budżetu transferowego, płacowego. Jeżeli wyniki naszego <clears throat> teamu są dobre, co się odbija na ocenie postawy naszego menadżera, jeżeli stan finansów również jest dobry, możemy sobie przejść do strategii klubu i wysłać prośbę do zarządu o zwiększenie budżetu transferowego. I na razie prezydent odrzuca taką prośbę, ale próbujcie oczywiście na własną rękę takie rzeczy robić. Dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka Szkoły Football Managera i zapraszam już niedługo. Cześć!